Dzień dobry bardzo. 6039 zł miesięcznie pasywnie. Czy chcielibyście zarabiać 6000 zł pasywnie miesięcznie? Jest to bardzo proste do zrobienia i to co najlepsze, zobaczcie, to jest za wynajem pokoju, nie za mieszkanie. I teraz takich pokoi w tym mieszkaniu jest kilka. Generowany zysk jest dużo powyżej 10 tysięcy złotych. Zastanów się, czy dzisiaj, będąc na etacie, też masz takie możliwości, aby tworzyć swój własny etat, twoją własną emeryturę, swoją własną emeryturę? Wszystko zależy od Ciebie. Jeżeli chcesz się nauczyć tego, co my się nauczyliśmy od naszych inwestorów, to zapraszam Cię na bezpłatny webinar, na którym będziemy omawiać nasze sprawdzone strategie inwestowania w nieruchomości zewnętrznego kapitału, czyli raz inwestujesz, wielokrotnie zyskujesz bez własnej złotówki i zarabiasz sobie takie kwoty. Miej wspaniały dzień, klikaj link poniżej, widzimy się po drugiej.